Kochani, na początku tego kazania chciałbym powiedzieć zdanie, które powinno się znaleźć na samym końcu, do którego będę zmierzał, czyniąc pewną opowieść z życia, z historii i z Biblii. I to zdanie, myślę, że mogłoby brzmieć: wszystko, co jest wielkie, zawsze zaczyna się od małego. Wszelkie wielkie dobro zawsze zaczyna się od małego dobra. I wszelkie wielkie zło zaczyna się też od małego. Zdaje się, że historia, życie po prostu to potwierdza i nie jest to odkryciem Ameryki. Gdyby dzisiaj, trzynastego czerwca, nie było niedzieli, to duży akcent w Kościele kładlibyśmy na Matkę Bożą Fatimską, bo to jest dzisiaj fatimski dzień. Zobaczmy przez moment tylko Fatimę. Jest pierwsza wojna światowa, tysiąc dziewięćset siedemnasty rok. I Bóg wybiera Maryję, żeby poszła do małych dzieci. Małe dzieci i wielka misja. I małe rzeczy, o które je prosi. Choć pokazała im kawałek nieba i pokazała im kawałek piekła Maryja. To prosiła je o to, aby modliły się za świat, powtarzając nieustannie Ave Maria. Żeby dzieci odmawiały różaniec. I tylko tyle. I przez historię tych ponad stu lat myślę, że wielu ludzi, myślę, że nawet niektórzy z nas mogliby by powiedzieć, że bardzo wielkie rzeczy w rodzinach naszych lub w świecie, tak jak ustanie pierwszej i drugiej wojny światowej, zadziało się to przez różaniec. Po prostu. Wielkie zwycięstwo przez mały różaniec. Gdyby dzisiaj też nie była niedziela, wspominalibyśmy w taki uroczysty sposób rocznicę, kiedy nasz winowski błogosławiony został wyniesiony do godności ołtarzy jako błogosławiony, nasz ojciec Alojzy Liguda. Kiedy rodził się, to rodził się w małym Winowie.
Jego mały dom stoi do dzisiaj. I ten nasz mały Winów, choć się rozrasta, to i tak jest mały. I ojciec Alojzy miał wielkie pragnienia, by być misjonarzem na całym świecie. Bogu wystarczyło, że nigdzie nie jechał i uczył tylko dzieci i młodzież. My dzisiaj zbieramy owoce jego małości. Rozumiecie to? Bóg chce, aby wszystko, co jest małe, co jest piękne i małe, naprawdę rosło. Zobaczcie, że kiedy dzisiaj w świecie, w Kościele czytamy Ewangelię i choć my ją naprawdę wszyscy znamy, to to właśnie polega na tym, że Pan Jezus mówi o Bożym Królestwie. W ogóle jak się mówi królestwo, to to już jest coś wielkiego, a Boże to tym bardziej. I Pan Jezus ściąga to wielkie królestwo i porównuje z malutkim ziarnkiem gorczycy. Możliwe, że niektórzy z nas, maluchy, może, a nie, Franek na pewno wie, co to jest gorczyca i jak wygląda, nie Franek? <laughs> Ale ja musiałem się trochę namyślić, jak wygląda ta gorczyca. A ktoś inny podpowiedział, proszę księdza, jest taka musztarda z gorczycą, to te żółte, to to jest to. Takie małe. Biblijna gorczyca, to, to ta nasza dzisiejsza gorczyca jest duża w porównaniu z tą biblijną. Czyli to małe. Troska o małe, wierność małemu buduje Boże Królestwo. Kochani, zobaczcie, że w życiu właściwie zawsze idzie o małe rzeczy. Klaudia i Alek, wczorajsi nowożeńcy, są z nami to. Krótko spaliście, co? <laughs> Prawie wcale. Wczoraj na ich ślubie, ten ślub był niezwykły, choć każdy jest niezwykły, bo jest jeden. Ale między innymi ta niezwykłość polegała na tym, że Klaudia przeczytała jedno czytanie z Pieśni nad Pieśniami, a Alek przeczytał drugie czytanie z Nowego Testamentu, list do Efezjan. I tam jest takie słowo, które mnie bardzo dotknęło, które Alek czytał. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. Znamy to słowo. I kiedy Alek to czytał, to wczoraj przypomniał mi się taki obraz, o którym nie wspomniałem wczoraj, ale dzisiaj o tym mówię. Parę lat temu człowiek, który miał wtedy około siedemdziesięciu lat, powiedział mi taką rzecz. Proszę księdza, kiedy z żoną moją mieliśmy ślub, to ksiądz, który błogosławił nasze małżeństwo, to na koniec prosił nas bardzo, żebyśmy byli wierni jednej małej rzeczy. Ja mówię, jakiej? On mówi, proszę was bardzo, żebyście każdego dnia Zanim pójdziecie spać, pomodlili się Ojcze Nasz. I mówi dalej tę opowieść swoją. Proszę księdza, nasze małżeństwo przez pierwsze lata przeżywało bardzo duży ból, bardzo duży trud. I kiedy właściwie mieliśmy się już rozejść, to moja żona przypomniała sobie i mi, że tamten ksiądz, który nas błogosławił, prosił nas o jedną rzecz. I mówi, wie ksiądz, to już w noc poślubną nie modliliśmy się razem, a potem dalej nie modliliśmy się. I tak przez te co najmniej pięć lat. Mówi, teraz, kiedy jesteśmy już prawie czterdzieści lat małżeństwem i te trzydzieści pięć lat od tego dnia, kiedy pierwszy raz uklęknęliśmy razem, wszystko stało się inne. I mówi, opowiadając mi, proszę księdza, przecież ja nie mogę się odwrócić tyłkiem do mojej żony. Jak idziemy spać, to nawet jakby nie wiadomo, co się zadziało w dzień, to przecież muszę ją uściskać i powiedzieć, wybacz mi. I pomodlić się modlitwą Ojcze Nasz, tyle. No bo jak? Jak się razem pomodlić, jak sobie nie wybaczymy? Przypomniało mi się to i kiedy przygotowywałem się do dzisiejszego dnia, do Ewangelii, to zobaczyłem to. Właściwie co to jest Ojcze Nasz? To jest nic. Co to jest rano wstać i się przeżegnać przy łóżku? To jest naprawdę nic. Co to jest, kiedy mamy takie szczęście, by z kimś jeść obiad, przeżegnać się i powiedzieć: Boże, dzięki Ci za to, że mamy co jeść. To jest naprawdę nic. Co to jest rano, kiedy wstajemy i kręcimy się po domu i mamy jeszcze kogoś powiedzieć pierwsze słowo? To jest naprawdę nic. Ale okazuje się, że jeżeli nie robimy tego nic, to ze względu na ten brak tego małego, po prostu nie dzieje się to wielkie. To jest takie niesamowite. Kiedy słucham tej Ewangelii, to widzę taką rzecz, że Pan Jezus, i my to wiemy tu w głowie, że mamy budować królestwo małymi sprawami, małym słowem, małą modlitwą, małym gestem. My to wiemy. Ale zobaczyłem taką rzecz, że dlatego, że Boże Królestwo się dzieje przez to małe, to diabeł robi wszystko, żebyśmy tego małego nie robili. Tak jakby siadał na naszym ramieniu i ubliżał każdej małej, drobnej rzeczy. Wiecie, co tam to twoje Ojcze Nasz zmieni? Nic.
Co tam to twoje słowo pierwsze przepraszam zmieni? Nic. Co twoja modlitwa Ave Maria zmieni? Nic. Takie zadanie jest zadaniem diabła, żeby powtarzać nam, że ta dzisiejsza Ewangelia jest nieprawdą. Teraz już tak jest, że mało kto umie naprawić samochód. Ale w wyobraźni to to widzimy, jeżeli coś się wydarzyło w silniku i jedziemy do serwisu, albo jak ktoś umie sam tam grzebać, to jak sobie wyobrazić, że ten silnik się rozbierze, a potem z powrotem poskłada, to co to jest taka mała uszczelka, której tam się nie wsadzi? Można ją do kosza wrzucić. Albo tylko jedna śrubka, która tam została po wszystkim. Przecież milion części tam się poskładało dobrze. Bez tego małego nie pojedzie się. Wszystko się rozleci. Właśnie dzieło diabła polega na tym, żeby podpowiadać, że ta Ewangelia jest nieprawdą. Kochani, na koniec trochę intymna rzecz, śmieszna, trudna, taka, która mnie spięła rano. Jak wstałem, się przeżegnałem, zawołałem do Boga, bo w pół do siódmej moja mama zadzwoniła. Potem wszedłem pod prysznic. Jak wychodzę z prysznica, patrzę, coś na brzuchu mam. Już nie miałem okularów, więc patrzę, jakaś tylko plamka. Nałożyłem okulary, patrzę, kleszcz. Ten jeden gram naprzeciwko moich dziewięćdziesięciu paru kilo, to się w ogóle nie liczy. Okazuje się, że się liczy. Każde coś, co jest małe, i dobre, i złe, po prostu przerasta się w rzecz naprawdę wielką. Panie Jezu, daj nam taką mądrość, żebyśmy zawsze umieli rozpoznać każde małe dobro. I nie pozwól, abyśmy je zlekceważyli, abyśmy je stracili. Bo wierzymy, Panie Jezu, że Ty z tego małego dobra uczynisz naprawdę wielkie, dobre dzieło. I daj nam też, Panie, widzieć każde małe zło, żebyśmy go również nie zlekceważyli, ale przezwyciężyli siłą dobra. Wierzymy, Panie, że należymy do Twojego Królestwa, że jesteśmy Twoimi dziećmi. Chroń nas, Panie, od wszelkiego zła i zaprowadź do Królestwa Bożego w niebie, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.